Yo, cześć, siemaneczko, jestem Elvisoo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj chyba po raz pierwszy sobie zagramy w coś innego niż Bedwarsy, ponieważ będziemy dzisiaj próbowali wygrać TNT Run. W to kiedyś byłem no po prostu mega dobry, zanim zacząłem grać w Bedwarsy. I zobaczymy, czy jeszcze coś tutaj w ogóle potrafię. No zobaczymy. Tutaj widzę, że jest 24 graczy i czy mi się uda wygrać, no to jest taka kwestia sporna, bo nie mam zielonego pojęcia, jak mi tutaj wszystko wyjdzie. Okej. Jestem jeszcze na pierwszym piętrze, więc to jest mega propsik. Ale tutaj też jeszcze wielu typów biega. Ktoś tutaj jest, okej. Trzech typa, dobra, dam sobie jakoś radę. Pyk, pyk. O nie, muszę tutaj zaskoczyć, dobra. Ale żyję, spokojnie. Jeszcze nie umarłem, a byłem po prostu już blisko. Gdybym tam spadł, to już by była istna lipa. No to jest serio dość trudna minigierka, no ale miejmy nadzieję, że wam się spodoba, ponieważ no cały czas są tylko Bedwarsy i Bedwarsy, no chociaż raz na rok można zrobić coś innego, nieprawdaż? No właśnie, dobra. Pyk, pyk i pyk. Dobra, tutaj się powoli kończą bloki. No ale Elvis sobie oczywiście da radę, chociaż jest chory. No cóż, takie jest życie, dobra. Pyk, pyk. O nie, on tutaj leci, dobra. Okej, przegoniłem go stąd. A więc no, jakoś nam to wychodzi, pomimo tego, że ledwo mówię, dobra. Okej, tutaj damy sobie jumpa, dobra. Pyk. I tutaj jeszcze jest dwóch typa na tym piętrze. Oprócz mnie, no i miejmy nadzieję, że tutaj zostanę ostatni. Bo no kiedyś to ja byłem mistrzem tego TNT Runa, no ale z pół roku w to nie grałem, więc wiecie, no tak trochę XD. Dobra, ale daję sobie jakoś radę, można stwierdzić. Nie jestem to aż taki zły. A zwłaszcza, że zostało już 8 graczy. A ja wciąż żyję, rozumiecie, to wciąż żyję. Już nawet 7, o jacie, to mi serio dobrze idzie. Dobra, no ale trzeba już tutaj zeskoczyć. Pyk, udało mi się. No i tutaj też jest jeszcze trochę typków. No miejmy nadzieję, że jeszcze tutaj przeżyjemy. Ej, typie! Ale bym przez ciebie spadł, no wiesz ty co? Wstydziłbyś się, naprawdę, dobra. Pyk. I jak mi tutaj wszystko idzie? Ta ręka trwa już 2 minutki. No, miejmy nadzieję, że chociaż jedno mi się uda wygrać na tym odcinku. No to tak sobie z parę zagramy tych areneczek, co wy na to, tak. To jest dobry pomysł, spoczko, dobra. Okej. On ma taki wysoki level, że po prostu nie wiem, czy z nim sobie dam radę. On ma chyba 250 z tego, co tutaj widzę. Tak, no więc będzie no straszna lipa z nim. No miejmy nadzieję, że mi się uda, no. Proszę. <laughs> Okej. Oj, nie. Nie, przecież Elvis nigdy nie spada. Nieważne, że to nie są Bedwarsy. I tak nigdy nie spadam. Więc no trzeba jakoś tutaj przeżyć, dobra. A ja mam tutaj jeszcze potki na spowolnienie, które mogę walnąć jakimś typkom. Łapaj. Nie udało mi się trafić. Dobra. Pyk.
Złapię go jeszcze, zaraz go złapię i go tą potką obleję. Tylko ja i on zostaliśmy, o jacie. I co teraz? Przecież on ma level, no... Nie, to jest niemożliwe do wygrania, chociaż... Ej, będzie serio trudno. Ja sam w siebie nie wierzę, naprawdę. XD. Pyk, pyk. O nie! Mordo, nie rób tego, proszę! Oszczędź mnie. Ja tutaj sobie przecież ledwo daję radę. No cóż. Jakoś to przeżyję, jakoś sobie tutaj dam radę. Poradzę sobie. O jacie, dobra, żyję. Mam już tylko 4 double jumpy. No czyli no, istna lipa, ale... Czy on spadnie? Nie, on nie spadnie. On sobie jakoś da radę. Co? Nie no kurczę, no było tak bliziutko, żeby on spadł, panie. Ja to mam takiego pecha po prostu. Nie no. Każda osoba, która teraz ten film ogląda do tego momentu, oczywiście strzela teraz subika, bo to jest najbardziej zwariowany kanał Bedwars w Polsce. No i jak widzicie, to nie jest tylko Bedwars, bo teraz będzie też wiele innych minigierek, no bo czemu nie? Możemy sobie teraz w takie inne gierki popykać niż tylko Bedwarsiki, bo to już się po prostu robi trochę nudne, że tylko to, to i to. A jest przecież, no, w Minecrafcie jest tyle pięknych trybów, które można pograć, na przykład jakieś Cave Warsy, TNT Run właśnie, Bed Warsy, no, ale nie codziennie oczywiście, dobra. O nie, ucieknę? Udało mi się. I mam teraz to trochę przekichane, dobra. Pyk, pyk. On tam cały czas żyje, naprawdę, ja tutaj nie mam szans właściwie, można powiedzieć. To jest strasznie trudne. No ale powolutku, bez pośpiechu. Może go wylaminujemy, tak. Okej, jemu się tam chyba kończą powoli bloczki. To jest dla nas tylko plusik. Czy on spadł? Czy on spadł? Nie, on tam żyje. Serio, on wrócił. A byłem już tak blisko. Co? Wygrałem to! O, jacie! O, ale ja jestem po prostu w to OP. Dobra, będzie oczywiście więcej odcinków z tej minigierki, bo widzicie, jak mi teraz <laughs> dobrze poszło. Nie, nie wierzę. Wygrałem z takim dobrym graczem, naprawdę. Ale on, o ile się nie mylę, na tej arence też jest, tak. On na tą arenkę też bił, więc będzie też po prostu mega trudno. No oby Elvis dał sobie tutaj radę, dobra. Macie tutaj spowolnienie, a ja sobie wolnę tutaj speeda, dobra. No i gramy, panie i panowie, wygrywamy to oczywiście. Hohom, bo Elvis nigdy nie umierał. <laughs> Okej. Widzę, że tutaj jest jeszcze mnóstwo osób, ale no myślę, że bez jakiegoś większego problemu ich tutaj wyjaśnimy. Jakoś ich może tutaj podejdziemy, żeby spadli. Tak, coś w tym stylu. Okej, prawie go tutaj zwaliłem. Pyk. Chodźcie do mnie tutaj typki, chodźcie. Jakoś was tutaj stroluję. Okej, tutaj jest typek. Okej. Będziemy przed nim łazili, żeby spadł.
Prawie spadł, nie, no nie, spadł, hu, hu. Strollowany, nie! No i masz babo placek, no, tak się kończy właśnie moje trollowanie, dobra. Ale no mniejsza z tym i tak to wygrywamy. Mam taką nadzieję, dobra. Ale tutaj jest też mnóstwo typków jeszcze, więc nie mam zielonego pojęcia, czy to mi się jakoś uda to rozegrać. Będzie no, naprawdę będzie mega trudno, no ale ja bym nie wygrał, no panie, ja bym nie wygrał, to jest niemożliwe, dobra. A zostało jeszcze 18 graczy, co? Przecież to już trwa minutkę. Oni już powinni wszyscy pospadać, nie. I to będzie serio mega trudne. No ale cóż, musimy sobie jakoś z tym poradzić. Jakoś coś tutaj sobie wykombinujemy, żeby ich tutaj przechytrzyć. Pyk, pyk, jump, okej. Nie spadłem oczywiście. Dobra. I żyje już 8 graczy tylko, no tak w kilka sekund, no spadło 10 osób. Ej, to serio może być trudne. A może być też bardzo łatwe, no. Pożyjemy, zobaczymy, o ile to w ogóle tutaj pożyjemy. I nie spadniemy od razu, nie, będę po prostu płakał, jak spadnę, dobra. No ale oczywiście do 3 razy sztuka możemy sobie zagrać jeszcze jedną areneczkę w takim razie. Jeśli nam się uda to przegrać jakimś cudem. Okej, a tego typka z ostatniej ręki już tutaj już nie ma. On chyba wyszedł, bo się nie wystraszył, albo po prostu spadł. Nie wiem jakim cudem, ale mu się jakoś to udało zrobić. Czy ktoś jest tam jeszcze na górze? Nie, tam chyba już nikogo nie ma na górze. A jeśli jest, to jest mega koksem. I mogę tam się już spodziewać przegranej. Dobra, ale żyją oprócz mnie tylko dwie osoby. Więc to jest po prostu dla mnie mega propsik, a tam jest jeden na dole. Ale gdzie jest ten drugi? Czy on jest nade mną? Oby nie. Oby nie. Czy on jest tam, dobra. Czyli wszyscy są na dole. Czy mi się tu uda rozegrać? Zobaczymy. Mamy tutaj dopiero 2,5 minutki tej arenki. No, będzie na pewno trudno, ale no nie będzie aż tak trudno. Przecież taki gracz jak ja nieraz grał w ten tryb, no i nieraz wygrywał. I tutaj mam chyba aż z 300 wygranych, o ile się nie mylę. No więc tak, no, trochę to będzie łatwe, trochę będzie trudne, no zobaczymy, zobaczymy. Tylko ja i ten typek zostaliśmy. Czy on jest dobry, to ja nie mam pojęcia. Ale na pewno ja jestem dobry na tym trybie, no tak przynajmniej myślę. Ale mam jeszcze wszystkie tutaj double jumpy, czyli mogę sobie jeszcze tutaj z 10 razy tak super podskoczyć. No to sobie wlecimy chyba na pierwsze pięterko, tak, pyk, pyk, pyk. Dziękujemy bardzo, spoczko. Okej, ta ręka już trwa 3 minutki. To będzie na serio coś, no, to jest niepojęte, jakim cudem jeszcze żyję. Naprawdę, czy jestem w to aż taki dobry, czy mam po prostu aż takiego farta. Naprawdę, nie mam zielonego pojęcia. O, okej, żyję. No i gdzie on jest? Czy on też wlecie tutaj na górę, czy cały czas siedzi na najniższym piętrze? Ej, on chyba jest... Co? Wygrałem już? OMG! Ej, serio jestem w no, nie najgorszy, można powiedzieć, skoro wygrałem to też. Dobra. Ale do trzech razy sztuka, czy nam się uda to wygrać, to już zobaczymy, bo to może być już mega trudna ręka, bo są tutaj 24 osoby. I czy nam się uda, no, los wszystko pokaże, dobra. Tu widzę, że jest też trochę tych wyższych leveli, z którymi może być jakiś mniejszy problemik, albo nawet większy problemik. Dobra.
Ale rzucimy im tutaj spowolnienie. No i biegniemy. Wyjaśniamy to, dobra. Okej, musimy zostać na tym pierwszym piętrze, bo jak spadniemy, to będziemy mieli już o wiele trudniej. Okej. Jeszcze tutaj nikt nie spadł. O, już pierwsza osoba umarła. Dobra. To jest oczywiście dla nas taki wielki propsik, dobra. Może tutaj patrolujemy, tak. Zrzucimy go może. Uda nam się czy nie? Zrzucimy tego typka, dawajcie, uda nam się. Pyk. Strollowany? Tak, spadł, spadł, ale jestem tutaj trollem. <gasps> O nie, nie, Elvis nigdy nie spada. Oczywiście, że nie spada. I nie spadłem tym razem też, hehehe, dobra. Okej, no i tutaj jeszcze nikt nie umarł oprócz tego jednego typka. A ja mogę w każdej chwili tutaj zlecieć. Dobra, walnę sobie tutaj speeda. No i lecimy, panie i panowie, wygrywamy tą areneczkę, no. Tak myślę przynajmniej, co nie? Tak myślę. O, ja cię! Co tutaj się dzieje? Serio, to jest aż dziwne. Chociaż no najgorsze to jest po prostu mój katar. No, nie, to jest po prostu straszne, dobra. Ale damy sobie tutaj radę. Ile osób jest jeszcze tutaj na górze? Tutaj jest chyba tylko jeden typek, tak? Tak, ej, serio, tutaj we dwójkę zostaliśmy, więc no, mega dobrze nam idzie. I zobaczymy, czy nam się tu da wygrać. Dopiero dwie osoby umarły, no to są jakieś żarty. Ja myślałem, że tylko 5 osób zostało, a tutaj wszyscy jeszcze żyją, no nie. To jest chore, dobra. Pyk, okej. I on cały czas nie spada, on jest serio dobry. Trzeba będzie go może jakoś zwalić, zobaczymy. Ty chodź tutaj. O nie. Okej, żyjemy. I walniłem mu go tutaj poteczką. Okej, trafiłem, nie trafiłem. Okej, trafiłem go chyba i jest teraz spowolniony, okej. No i spadł, okej. Ha, ha, ha. Ja to jednak mam farta, no XD. Dobra, żyje tylko 16 osób. No to już jest o wiele lepszym wynikiem niż poprzednim. No więc spoczko, damy sobie jakoś tutaj radę, sobie tutaj pobiegamy. No i wygrywamy tę areneczkę, no tak przynajmniej myślę, no. Proszę, ja chcę to wygrać, ja nie chcę przegrywać. Ja tak strasznie lubię przegrywać, no ale cóż. Każdy czasem musi przegrać. Dobra. Oni tam sobie biegają i chyba nawet nikogo nie mają na drugim piętrze, ja jestem jeszcze na pierwszym, więc no jestem po prostu w to mega kozaczkiem, widzę. Okej, pyk, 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 pyk i pyk. Doskoczę, nie! Ale sobie podlecę, bo mam jeszcze 6 double jumpów, więc no mega propsik dla mnie. Pyk, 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 pyk. Okej, pyk, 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 pyk i pyk. Skoczymy sobie tutaj, bo tu jest o wiele więcej bloczków. No i jakoś sobie tutaj poradzimy. Jeszcze żyje 8 osób, o nie. A tu jest jakiś typek jeszcze, trzeba będzie go tutaj chyba zwalić, o ile się nie mylę, tak. I on może być mega dobry. Typie, zlatujesz tutaj. Zlatujesz, mówię. Zlatujesz, panie. O nie, no. Ale on ma też dużo double jumpów. Ej, to jest mój po prostu no, jakiś główny konkurent, widzę. Po tym, jak bardzo ogarnia. No ale Elvisowi nigdy oczywiście nie równy. Nie! Nie! Okej, żyję, żyję. Pyk, żyję. O, ja cię, ale mam farta.
O ja cię, ej nie, to już będzie po prostu przegrane. Tak przynajmniej myślę, że to będzie przegrane. Bo mam tylko dwa double jumpy, jestem na ostatnim piętrze, a żyją jeszcze oprócz mnie trzy osoby, naprawdę to będzie mega trudne. I czy nam się uda, to po prostu nie mam zielonego pojęcia. Okej, pyk, o nie, to jakiś typek tutaj leci. Oszczędź mnie, proszę, oszczędź mnie. Nie, okej, żyję. Jeszcze żyje tylko dwóch typków. Okej, dam sobie jakoś radę z tym. Proszę. Okej, pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. No jakoś sobie daję radę. No jest, powiem wam szczerze, mega ciężko tutaj to teraz wygrać. Bo to jest po prostu, no z takimi graczami to jest po prostu mega trudny poziom. Dobra, okej. Się nam powoli już tutaj klocki kończą, o nie. No ja chcę mieć przynajmniej drugie miejsce, no proszę. Okej, obejdziemy sobie tutaj w ten sposób, dobra. Panie, spadaj już, ja chcę mieć drugie miejsce. Okej. Nie, dobra. Ale no zająłem trzecie miejsce. Nie będę płakał, ponieważ no i tak mi dobrze poszło, skoro mam aż dwie wygrane i jedno trzecie miejsce, no więc no spoczko. Piszcie koniecznie, czy chcecie więcej odcinków z tej minigierki i widzimy się jutro o godzinie 16:30. No to elo, elo.